Piątek, dwudziestego szóstego września, Malwina Komarnicka, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie dwunasta Legnicka Paraolimpiada oraz internauci kpią z remontu Jaworzyńskiej. Po raz dwunasty w Legnicy odbyła się Paraolimpiada. dwadzieścia jeden placówek wzięło udział w sportowych zmaganiach. W konkurencjach pomagali piłkarze Miedzi Legnica, a organizatorem imprezy było Towarzystwo Przyjaciół Dzieci.
W Legnicy i regionie średnia ilość osób niepełnosprawnych to około dwanaście procent wszystkich mieszkańców. W samej Legnicy takich osób jest około dziesięć tysięcy. Na takie imprezy jak ta czekają z niecierpliwością.
Po frekwencji widać, że jak bardzo jak gdyby osoby niepełnosprawne, dzieciaki niepełnosprawne czekają, jak bardzo są zainteresowane wzięciem udziału w takiej imprezie. No i to jest jak gdyby najlepsza forma takiego wsparcia, ponieważ ruch na świeżym powietrzu, przy okazji taka trochę sportowa rywalizacja, która daje wiele satysfakcji, a wszystko w takiej bardzo miłej, sympatycznej atmosferze. Nic lepszego nie można sobie wyobrazić.
Paraolimpiada odbyła się po raz dwunasty. Uczestnicy tradycyjnie rozpoczęli sportowe zmagania paradą i nie przeszkodziła im nawet deszczowa aura. W zawodach udział wzięło dwadzieścia jeden placówek, nie tylko z Legnicy.
Są również pojedyncze osoby, co ważne, które w domach w czterech ścianach siedzą i one też na wózkach zostały przywiezione i po prostu uczestniczą, a to dla nich wielkie przeżycie. W ogóle to jest to poczucie wartości, a zdobyty medal czy dyplom to jest naprawdę ogromna radość i o to nam właśnie chodzi.
Na boisku pojawili się również piłkarze Miedzi. Dla nich uczestnictwo w takich inicjatywach to ogromna przyjemność.
To jest, e, jesteśmy szczęśliwi, że, że, że możemy tutaj, tutaj być i, i mam nadzieję, że ci ludzie, którzy są tutaj, też są, są szczęśliwi.
Chyba robi y, wrażenie, y, że, że taka duża grupa was się tutaj pojawiła, co? Zadowolone dzieciaki.
No, zadowoleni są i my też jesteśmy, bo jak oni są zadowoleni, tak jesteśmy też.
Uczestnicy paraolimpiady mogli zmierzyć się w takich konkurencjach jak łucznictwo czy biegi. Towarzystwo Przyjaciół Dzieci, organizator imprezy, podsumowało również i pożegnało lato. W tym roku na kolonie udało się wysłać siedemset trzydzieści dzieci.
Obecny w Legnicy dwunasty Dolnośląski Festiwal Nauki przykuł uwagę wielu młodych ludzi. Doświadczenia przybliżające magiczny świat i wykłady wyjaśniające zagadki tego świata stanowiły nie lada gratkę dla każdego badacza ciekawostek.
Pokazy chemiczne odbywały się między innymi w gmachu Legnickiej Filii Politechniki Wrocławskiej.
Festiwal to jest nie tylko poznawanie nauki, to nie jest nie tylko dydaktyka, ale też rozmowa. Rozmowa na tematy, które interesują nas wszystkich, bo nauka to jest działalność społeczna. My musimy ze sobą rozmawiać, wymieniać nasze idee, nasze poglądy.
Abracadabra. No i proszę Państwa, mamy te barwy plus ten taki mętny biały i mamy piękny kanarkowo-żółty kolor.
Lecz festiwal to także nowe spojrzenie na tematy pozornie znane każdemu. Możemy dyskutować na przykład o języku, w jakim przemawia do nas architektura.
Cudowniejsze w architekturze jest to, że uchwycenie pewnych terminów, zrozumienie pewnych głównych elementów tworzących strukturę architektoniczną, zrozumienie pewnych etapów jej ewolucji, rozwoju bądź zmian powoduje, że możemy zupełnie spokojnie pojechać w dowolne miejsce, zetknąć się z dowolnym obiektem, niezależnie czy powstałym w starożytności, w średniowieczu czy w renesansie, i go po prostu zrozumieć.
Dolnośląski Festiwal Nauki przenosi się teraz do kolejnych miast naszego regionu, żeby dotrzeć do jak największej liczby ludzi i promować innowacyjne spojrzenie na naukę, kulturę, sztukę i inne różnorakie zjawiska.
tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty to rok, kiedy rozpoczęto budowę Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego w Legnicy. Podczas zorganizowanej z tej okazji uroczystości na ręce dyrektorki wręczono ministerialną akredytację. W Polsce tylko dwieście, a na Dolnym Śląsku dziewięć szpitali może pochwalić się takim wyróżnieniem.
Uroczystość zorganizowano na cześć Legnickiego Szpitala, a w rolę konferansjerów wcielili się dyrektorka Krystyna Barcik oraz zastępca dyrektora do spraw medycznych Andrzej Hab. Na sali pojawiło się wielu gości i ludzi związanych z Legnickim Szpitalem.
Przypominam sobie wrzesień dziewięćdziesiąty siódmy rok, oddaliśmy małą, mały budynek tego szpitala, tam gdzie jest hematologia, onkologia i jakiś mój udział w tym trzydziestopięcioleciu jest i cieszę się, że pani dyrektor Krystyna Barcik zaprosiła mnie na to święto.
To świetnie zarządzany szpital, jeden z najbardziej istotnych na medycznej mapie Dolnego Śląska. Myślę, że z roku na rok legniczanie, mieszkańcy tej części Dolnego Śląska mogą mieć poczucie, że są pod dobrą opieką medyczną.
Jerzy Henik, dyrektor Centrum Monitorowania Jakości w Ochronie Zdrowia, przekazał akredytację na ręce dyrektorki Legnickiego Szpitala.
Miedziowe Centrum Zdrowia już od trzech lat posiada akredytację, wie, ile trzeba pracy włożyć i jak mocno podwyższyć jakość, żeby uzyskać ten certyfikat. W związku z tym podziwiamy Szpital Wojewódzki, który potrafił w tak ogromnym obiekcie przy tylu różnych problemach związanych z działalnością medyczną no, uzyskać ten certyfikat.
Cóż z doświadczenia, co ta akredytacja daje?
No przede wszystkim jest, daje bardzo dużo pacjentom. To jest potwierdzenie jakości i bezpieczeństwa leczenia, a równocześnie daje to dużo pracownikom. Oni są pewni, że te świadczenia, te czynności, które wykonują, są wykonane profesjonalnie, są bezpieczne dla pacjenta i dają też taki spokój prawny.
Oraz łatwiej uzyskać pieniądze ministerialne. W ostatnich latach Legnicki Szpital na remonty i modernizację oddziałów pozyskał z różnych źródeł czterdzieści milionów złotych. Są już plany i pomysły na kolejne zmiany.
No na pewno y, powinniśmy się dostosowywać do y, wymogów demograficznych, do zapotrzebowania społeczeństwa. W tej chwili takim y, priorytetem jest y, onkologia, Ym, następnym będzie geriatria, rehabilitacja, y, no neonatologia to już się dzieje, prawda, dbałość o tych najmłodszych, y, więc y, cały czas staram, staramy się dostosować do, ym, do potrzeb rynku.
Jednak problemem jest niewydolność systemu. Długie kolejki do specjalistów to zmora polskiej służby zdrowia.
Ja na szczęście chyba nie leżałem nigdy w tym szpitalu. Zdarzyło mi się w dzieciństwie leżeć na Murarskiej i chyba tak, tylko na Murarskiej leżałem. Także na szczęście nie musiałem, ale moja mama, wielu znajomych leżało i opinie są takie no dobre, można powiedzieć. Wielu ludzi jest bardzo zadowolonych też z takiej poprawiającej się infrastruktury.
Z dobrą pracą, z dobrą pracą, a teraz w szczególności po otrzymaniu certyfikatu akredytacyjnego, też z pracą na najwyższym poziomie, no bo trzeba mieć ambicje, trzeba stawiać sobie i kłaść na barki duże ciężary, żeby rosnąć i mam takie wrażenie, że Szpital Legnicki, pani dyrektor jest taką osobą, która nie poprzestaje na laurach, która rośnie i chce zdobywać coraz to nowe kompetencje.
W legnickim szpitalu pracuje ponad tysiąc dwieście osób. W ciągu roku trafia tutaj ponad sto tysięcy pacjentów.
Uniwersytet Trzeciego Wieku rozpoczyna swoje zajęcia. W czwartek odbyła się uroczysta inauguracja roku akademickiego i przywitanie nowych słuchaczy, a tych w tym roku jest ponad stu.
Uniwersytet Trzeciego Wieku działający przy Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego działa już od ośmiu lat. W tym roku na zajęcia zapisało się ponad stu nowych słuchaczy.
W Legnicy mieszka około dwudziestu tysięcy ludzi w nieładnej nazwie wieku poprodukcyjnym. A te osoby, które są właśnie tutaj zapisane na nasz uniwersytet, są, to są liderzy tej grupy. Jest ponad trzysta osób, które mają potrzebę działania nie tylko dla siebie, dla swoich rodzin, dla swoich najbliższych sąsiadów, ale dla całego miasta i to, za to należy im się bardzo duże uznanie.
Seniorzy chętnie biorą udział w różnych zajęciach i mówią, dlaczego warto zapisać się na Uniwersytet Trzeciego Wieku.
Uzupełnienie tego, czego jeszcze nie znałam i nie wiedziałam. Przyjemność spotykania się z nowymi ludźmi, satysfakcja, powiedzmy, z tego, co we mnie się nowego narodziło. A poza tym, nie ukrywam, zabicie czasu.
Odnalazłam dużo znajomych, dużo przyjaciół. Bardzo miło spędzamy czas, zajęcia są bardzo urozmaicone. No, jest tam fajnie.
Ulubionymi zajęciami seniorów jest gimnastyka umysłowa i ruchowa. Niektórzy mówią, że nie mają wyjścia i ćwiczyć muszą.
No się przydaje, jestem szczęśliwą prababcią. Mam siedmioletniego Filipa i trzy i pół miesięczną Idę. O, mu, nie mam wyjścia.
Trzeba ćwiczyć.
Dziękuję.
W tym roku Uniwersytet Trzeciego Wieku chce postawić na dwa profile edukacji – zdrowotny i politechniczny.
Tutaj przede wszystkim w takim profilu zdrowotnym wprowadzamy zajęcia z dietetyki, które już wiem po zapisach, że cieszą się dużym zainteresowaniem. I musieliśmy, znaczy musieliśmy z przyjemnością, mając na uwadze zainteresowanie słuchaczy, zwiększyć liczbę grup z zajęć ruchowych. Także seniorzy doceniają zdrowie i ruch. To, to naprawdę fantastycznie, oraz zajęć komputerowych i fotografii cyfrowej.
Poza tym seniorzy mogą poznać języki obce, uczęszczać na zajęcia z historii sztuki, a także na zajęcia plastyczne i ceramiczne. Każdy znajdzie coś dla siebie.
Legnica była już europejską stolicą dziury w drodze. Teraz internet kpi z remontu ulicy Jaworzyńskiej.
Od kilku dni na krótkim odcinku remontowanej drogi puszczono ruch wahadłowy. Jednak droga wygląda jak wygląda, prawdziwy plac budowy. Jeżdżą tędy i miejskie autobusy, strach pomyśleć, ile pracy będą mieli mechanicy M P K.
Tutaj zadbano o pieszych?
No widzi pan, jak się, jak ja dziękuję, ale widzi pan sam, jak, jaka jest droga.
Internauci do sprawy starają się podejść z uśmiechem i tworzą memy z Tadeuszem Krzakowskim w roli głównej, a remontowana droga to kartoflisko. Inni starają się podchodzić bardziej optymistycznie i po drodze jeżdżą rowerami górskimi.
Jest fajnie, widzę, że jest, jest dużo tego, duża zmiana, chciałam powiedzieć.
Raczej nie, raczej jest dobrze wszystko w ten, prawda? Tam można przy, przychodzić sobie spokojnie, także parę metrów trzeba podejść, to jest normalne, prawda? W ten, no ale jak się robi takie roboty, to chyba, to chyba ludzie to rozumieją.
Na tej budowie panuje porządek, czy raczej chaos?
Porządek. Porządek, pracują chłopcy bardzo ciężko.
Że robota idzie pełną parą, to chyba tego powiedzieć nie można, bo remont na tym krótkim odcinku potrwa do dwudziestego drugiego grudnia.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią, dobrze, wszystko jest w porządku. Jest git. Pozdrawiam całą Legnicę, dobrych chłopaków i niech się to trzyma, dobry przekaz leci.
Dobry przekaz jest najważniejszy.
Wrzesień to najlepszy czas na szczepienia przeciwko grypie. Każdy, kto zdecyduje się na taką ochronę przed wirusem, musi być najpierw zbadany przez lekarza. Do szczepień zachęca się przede wszystkim osoby starsze, dzieci i przewlekle chorych.
Każdego roku szczepionki przeciwko grypie są nowe i w miarę dostosowane do coraz to nowszych postaci wirusa. Osoby, które chcą uchronić się przed grypą, powinny pomyśleć o szczepieniach właśnie teraz.
Organizm potrzebuje troszkę czasu, żeby wytworzyć przeciwciała. W związku z tym, jeżeli zaszczepimy się już teraz, to mamy szansę na to, że w okresie, kiedy zaczną się grypy, przeziębienia, my już będziemy mieli wytworzoną, wytworzoną odporność i po prostu na tę grypę nie zachorujemy.
Zaszczepić może się każdy, ale służba zdrowia zachęca przede wszystkim osoby starsze, dzieci i tych, którzy cierpią na choroby przewlekłe. Jest jeden warunek – wcześniejsze badanie lekarskie. Osoba szczepiona musi być zdrowa.
Przeciwwskazaniem do szczepień jest na pewno ostry stan zapalny organizmu, czyli wiadomo, że wtedy, kiedy jesteśmy chorzy, przeziębieni, mamy gorączkę, nie możemy się zaszczepić, więc musimy ten okres przetrwać i wówczas nie ma większych przeciwwskazań do szczepień.
W tym roku ceny szczepionek przeciwko grypie nie różnią się od ubiegłorocznych, to koszt zaledwie trzydziestu pięciu złotych. Jak podkreślają lekarze, w okresie najwyższej zachorowalności na grypę z roku na rok zmniejsza się liczba chorych. Coraz więcej bowiem ludzi decyduje się na ochronę przed wirusem za pomocą szczepień.
Jeśli nie mają Państwo planów na weekend, to Galeria Sztuki zaprasza na dwie zupełnie różne wystawy. Jedną można podziwiać w Galerii Sztuki, drugą w Galerii Ring. To, co je łączy, to to, że obie są przykładem sztuki najnowszej, która w sposób niezwykły opisuje rzeczywistość.
W Galerii Sztuki możemy oglądać wystawę Mariana Solisza, którego obrazy przypominają animację obrazu prosto z nowojorskich galerii. Jego wieloformatowe obrazy przypominają plany ulic, budynków i innych obiektów.
Jesteśmy już jakiś czas po wernisażu, no i mamy ostatnią szansę, ostatni weekend, kiedy wystawę można oglądać bezpłatnie, a naprawdę warto zmierzyć się z tą sztuką, bo zupełnie inaczej wygląda prezentowana w katalogu czy na stronie internetowej, a zupełnie inaczej w przestrzeni. No świadczą o tym właśnie chociażby formaty kilkumetrowe dzieł. Sztuka nowoczesna, lekka, wymagająca zaangażowania, ale z pewnością zrozumiała dla każdego, więc serdecznie zapraszam w deszczowy weekend do Galerii Sztuki.
Kolejną wystawę możemy podziwiać w Galerii Ring. To tam możemy oglądać nostalgię wrocławianina Huberta Bujaka. Wystawa cieszy się tak dużą popularnością, że przedłużono ją o miesiąc.
Ona jest niesamowicie ekspresyjna. Już samo wrażenie tej wystawy, tam jest specyficzna aranżacja przestrzeni poprzez dwie instalacje, o których może więcej nie będę mówić, niech zostanie to takim zachęceniem do obejrzenia wystawy. Jest też specyficzny zapach, dlatego że są malowane grubymi warstwami farby. No i taki świetny styl. No, my mówimy o tym, że dla każdego, kto lubi ekspresjonizm, po ekspresjonizm, ale też Van Gogha, bo to są takie, takie prymitywistyczne, naturalistyczne formy rzeźbiarskie i malarskie. Naprawdę godne obejrzenia. Czegoś takiego dawno nie było w naszym mieście.
Galeria Sztuki już przygotowuje nowe propozycje dla Legniczan.
I tym zaproszeniem kończymy dzisiejszy serwis informacyjny. Po serwisie zapraszam Państwa jeszcze na program Minął Tydzień, a tam legniccy dziennikarze komentują bieżące sprawy. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.